Szok w Tańcu z Gwiazdami, Kurzajewski nową gwiazdą, Hakiel odchodzi. Maciej Kurzajewski w Tańcu z Gwiazdami. Szykuje się emocjonująca edycja. Produkcja programu Taniec z Gwiazdami rozważa udział Macieja Kurzajewskiego w najnowszej edycji, co może wywołać prawdziwe emocje. Po sukcesie ostatniej edycji, którą wygrała Anita Sokołowska, Polsat zdecydował się kontynuować show w jesiennej ramówce i już teraz intensywnie poszukuje uczestników, stawiając na największe nazwiska. Edward Miszczak ma plan Maciej Kurzajewski w nowej edycji. Z naszych informacji wynika, że Edward Miszczak, odpowiedzialny za sukces wielu programów, wpadł na pomysł zaproszenia do Tańca z Gwiazdami Macieja Kurzajewskiego, byłego prezentera Pytania na śniadanie. Ten ruch mógłby przyciągnąć ogromne zainteresowanie mediów i widzów. Jednak pojawia się pewien problem. Marcin Hakiel, były mąż obecnej partnerki Kurzajewskiego, Katarzyny Cichopek, także miał być brany pod uwagę jako uczestnik. Jeśli Kurzajewski przyjmie propozycję, Hakiel prawdopodobnie nie znajdzie się w obsadzie. Jak informuje Plotek, Maciej Kurzajewski otrzymał propozycję udziału w nowej edycji Tańca z Gwiazdami, co może wywołać spore emocje. Osoba z produkcji show zdradziła, że jego udział przysporzyłby programowi ogromną popularność. Udział Maćka wywoływałby wielkie emocje i zapewnił programowi wiele relacji w mediach. Marcin Hakiel raczej nie znajdzie się wtedy w nowej edycji, usłyszeliśmy. Przypomnijmy, że po zwolnieniu z Pytania na śniadanie w styczniu, przyszłość Macieja Kurzajewskiego w TVP była niepewna. Obecnie jest on stałym współpracownikiem TVP Sport przy dużych imprezach sportowych, takich jak Euro 2024, Igrzyska Olimpijskie czy Tour de Pologne. Choć jego obecność na antenie jest ograniczona, pozostaje aktywny w sportowych transmisjach. Iwona Pavlović, jurorka Tańca z Gwiazdami, entuzjastycznie wypowiedziała się o możliwości udziału Kurzajewskiego w programie. Zapraszamy go bardzo serdecznie. Uważam, że on mógłby się sprawdzić, bo jest wysportowanym mężczyzną. Kasia mogłaby mu dawać wskazówki i trenować w domu, powiedziała w rozmowie z Faktem. Jeśli Edwardowi Miszczakowi uda się przekonać Kurzajewskiego do udziału, jesienna edycja Tańca z Gwiazdami może być jedną z najbardziej emocjonujących w historii programu. Co zrobi Maciej Kurzajewski? Na odpowiedź będziemy musieli jeszcze poczekać. Decyzja Macieja Kurzajewskiego o udziale w Tańcu z Gwiazdami może okazać się kluczowa nie tylko dla programu, ale także dla jego kariery. Choć negocjacje trwają, wiele wskazuje na to, że Kurzajewski poważnie rozważa tę propozycję. Przyjęcie zaproszenia może otworzyć przed nim nowe możliwości w show biznesie i pozwolić na pokazanie się w zupełnie nowym świetle.
Widzowie z niecierpliwością czekają na ostateczne decyzje, które mogą sprawić, że jesienna edycja Tańca z Gwiazdami będzie pełna nieoczekiwanych zwrotów akcji i emocji. Skandal w Sanatorium Miłości. Janina i Tadeusz w gorącej kłótni. W najnowszym odcinku Sanatorium Miłości Janina i Tadeusz znaleźli się w ogniu sporu, który miał swoje źródło w kwestiach finansowych. Widzowie byli zaskoczeni, gdy dowiedzieli się o konflikcie między dawnymi partnerami programowymi, którzy początkowo wydawali się doskonale się rozumieć. Po zakończeniu programu Tadeusz wypowiedział się na temat swojej relacji z Janiną, sugerując, że nie było między nimi niczego poważnego i zarzucając jej zainteresowanie jego majątkiem. Te słowa odbiły się echem w mediach społecznościowych, gdzie Janina skomentowała postawę Tadeusza, wyjaśniając, że jej pytania dotyczyły planów remontowych, a nie chciwości. Tymczasem Tadeusz w kolejnym wywiadzie kontynuował swoje wypowiedzi, wyjaśniając, że czuł się zaniepokojony, gdy Janina zaczęła interesować się jego emeryturą, co w jego opinii świadczyło o jej materialistycznych zamiarach. Mimo że podkreślił, że nie ma żalu do niej, to jedno jest pewne: konflikt między nimi nie został jeszcze rozwiązany. Konflikt między Janiną a Tadeuszem wywołał gorącą dyskusję wśród fanów programu Sanatorium Miłości. Niektórzy wyrazili poparcie dla Janiny, uznając jej troskę o przyszłość za zrozumiałą i szlachetną, podczas gdy inni brali stronę Tadeusza, sugerując, że jego obawy miały uzasadnienie. Jednak to, co wydaje się pewne, to fakt, że napięcie między byłymi uczestnikami programu nadal rośnie, a kolejne publiczne wypowiedzi tylko pogłębiają konflikt. Widzowie z niecierpliwością oczekują kolejnych odcinków, aby dowiedzieć się, jak ta sytuacja się zakończy i czy Janina i Tadeusz zdołają pogodzić się po tym burzliwym sporze. W obliczu rosnącego napięcia i publicznych spięć między Janiną a Tadeuszem, widzowie zastanawiają się, czy pojednanie między nimi jest jeszcze możliwe. Choć konflikty często wydają się być nie do pogodzenia, wiele zależy od otwarcia i gotowości obu stron do rozmowy. Możliwe, że dalsze odcinki programu Sanatorium Miłości pokażą, czy Janina i Tadeusz zdołają znaleźć wspólny język i rozwiązać swoje różnice. Jednakże, czy to się stanie, pozostaje kwestią otwartą, która z pewnością przyciągnie uwagę widzów i budzić będzie emocje wśród fanów programu. Mimo że obecnie atmosfera między Janiną a Tadeuszem jest napięta, istnieje pewna nadzieja na pojednanie. Wiele zależy teraz od ewentualnych działań podejmowanych przez nich obu poza kamerami. Czas pokaże, czy zdołają przekroczyć swoje różnice i znaleźć wspólny grunt, na którym mogą budować lepsze relacje.